Dobrą sprawę, szanowni państwo, jeśli
Nie no, na pana patrzyłem.
Nie, pan chyba na Libickiego.
mówimy o emisji globalnej, to co powiem jest kontrowersyjne, ale trzeba też o tym mówić, to pomyślmy sobie, jak ogromna dzisiaj emisja jest na Ukrainie z racji tej wojny i cząstek stałych, i gazów cieplarnianych. Teraz jeszcze uporządkując dyskusję. Gaz cieplarniany, jakim jest dwutlenek węgla, nie jest gazem trującym i opowiadanie o tym, że od CO2 albo od picia wody gazowanej ktoś umarł, to nie jest prawda. I trzeba rozróżnić to, co jest związane z jakością powietrza, czyli efekt smogu, gdzie mamy do czynienia z cząstkami stałymi, a co innego to jest efekt cieplarniany, za który odpowiada gaz cieplarniany, a jakim jest dwutlenek węgla. To jest raz. Druga sprawa co do tych pomysłów, o których tutaj była mowa w taki emocjonujący sposób, to rzeczywiście na poziomie Unii Europejskiej czy nawet świata obserwuje się takie podejście, które dotyczy delikatnego przymusu i wielkich zachęt. I te wielkie zachęty sprowadzają się do tego, żeby świadomie ograniczać, ze względu na emisję gazów cieplarnianych i metanu, który też jest gazem cieplarnianym, żeby świadomie ograniczać spożycie mięsa. No ale gusta są niedyskutowalne, szczególnie w kuchni. No każdy ma prawo wybierać sobie to, co chce zjeść. Natomiast obserwujemy taką sytuację i ta grupa, która jest skupiona w tej organizacji C40, rzeczywiście takie rekomendacje, one się pojawiły i te rekomendacje w miękki sposób miały być w poszczególnych miastach przekładane. Poza tym, jak głębiej się spojrzy do tego raportu, to tam mamy okoliczność taką, że jest pokazana proteina, czyli białko. I teraz dochodzimy do tego, co jest związane z wielkim biznesem w układzie polityki klimatycznej, czyli i co się dzieje. To jest ograniczenie spożycia mięsa, ograniczenie spożycia nabiału, no bo zwierzęta też odpowiadają za emisję gazów cieplarnianych, czyli metanu, i zastępowalność tego białka. I dzisiaj, szanowni państwo, czy tam się podoba, czy nie, jesteśmy w przededniu syntetycznej wołowiny, która w ramach wielkich haseł ochrony klimatu będzie na rynku do kupienia w sieciach handlowych i w sklepach w zamian za to, żeby opowiadać ludziom za to, żeby nie jedli mięsa wołowego, czy wieprzowego, czy baraniego, bo tym sposobem będą poprawiać, będą zmniejszać emisję gazów cieplarnianych. I my stoimy w obliczu takiej sytuacji. Podobna okoliczność jest z tym, co dzisiaj tutaj w programie padło. Ja nie chcę tego wątku jak gdyby bardziej rozwijać, ale zastępowalność białka z owadów. To są oficjalne decyzje wydane na poziomie Komisji Europejskiej stosunkowo niedawno, ażeby świerszcza domowego można było spożywać.
Panie ministrze, a warzywa panu smakują?
Ale teraz ale czy myśli pan, że w przypadku
Warzywa panu smakują?
A pan świerszcza do marchewki porównuje, czy o co teraz
produkcji... A wie pan, że w przypadku...
Nie, ale przecież proszę pana, ale pan mówi ciągle
chodzi, bo...
Ale teraz a propos warzyw, ja panu nie przerywałem.
o jakichś świerszczach. Proszę pana, świerszcz brzmi w trzcinie.
A wie pan, jaka jest sytuacja w przypadku...
Niech pan powie o tym, jaka jest
Dobra,
Dobrze, panowie, ale
dobra dieta.
ale nie, ja muszę...
to pan minister czekał, pan
Tego powinniśmy uczyć.
Ale to bardzo dobrze, ale panie redaktorze, bardzo dobrze, że pan poseł Szejna poruszył kwestię warzyw.
Szejna nie będzie teraz przerywał i się uspokoi.
No właśnie, i producentów warzyw w Polsce, którzy nie wiążą końca z końcem.
Wie pan, że CO2... Wie pan, że dwutlenek węgla który nie jest inwentaryzowany i nie jest wliczany do polskiej emisji, jest świadomie zatłaczany w szklarniach, proszę posłuchać, jest świadomie zatłaczany w szklarniach, żeby pobudzić wzrost pomidorów, ogórków i różnych innych warzyw.
I owoców miękkich. Ale ja mówię o zdrowej żywności. Pomidor 20% kosztuje więcej niż wieprzowina.
I to jest dwutlenek węgla, gaz cieplarniany, podkreślam, który nie jest objęty inwentaryzacją państwową. No to ja jestem za tym oczywiście, żeby jeść warzywa, ale czy ja jem fasolkę po bretońsku, czy mam ochotę zjeść golonkę, to jest absolutnie moja indywidualna sprawa.
Ale pan poseł